Słuchajcie, tutaj pod okapem tego świerka srebrnego mam parę dzieci do przesadzenia. I tu jak sobie pójdziemy, zobaczymy, to mamy właściwie najwięcej to lipy. Tutaj mam taki strasznie zniekształcony przykład. Nie wiem właściwie, czy coś z niej będzie, bo ją tutaj nieźle pokręciło, więc by trzeba było jej jakoś pomóc, ale na pewno ją stąd wykopiemy. Tutaj mamy dąb, raczej szypułkowy, też już myślę paruletni. A tutaj jest jesion, moje ulubione drzewo. Przejdę się jeszcze i zobaczę. A, słuchajcie, właśnie. Tutaj mamy kolejną lipę. Kolejna lipa. I zaraz pójdę dalej. No i leszczyna, ponieważ mamy leszczyny i mamy tutaj sporo sujek, srok. Nawet mamy swoją wiewiórkę, więc się nie dziwię. A w żywopłocie co tu jest? Wyniosły? No właśnie. Co go tu wyniosło? Kolejny jesion. Jakoś mu się udało. I co ciekawe, to właśnie takie wyrastające spontanicznie, wysiane naturalnie drzewa, gdzieś przez nas przegapione albo tak jak przeze mnie <laughs> specjalnie gdzieś tam hołubione, żeby dorosły do takiego bezpiecznego wieku na wykopanie i przesiedlenie. To jest najlepszy materiał na drzewa, bo często jak kupujemy gdzieś ze szkółek sadzonki, to owszem, one są niby mikoryzowane, wzmacniane, odżywiane, ale nie ma to jak wyrośnięty organizm w miejscu od samego początku. Być może on jest nawet starszy niż te kupowane jako 2- czy 3-letnie sadzonki ze szkółek, gdzie są pielęgnowane. Tak tutaj może się okazać, że taki załóżmy półmetrowy dąbek ma o rok czy więcej nawet, jeśli chodzi o wiek. Co my zrobimy? No, jeszcze muszę obejść, bo o ile w takim żywopłocie, który mamy od strony północnej, może sobie spokojnie lipa rosnąć, czy też jakieś inne przywiane z nasion drzewa, no to niestety tutaj, gdzie zwłaszcza pod tym świerkiem warunki do rozwoju są raczej słabe, no to na pewno przesiedlimy te Przesiedlimy te drzewa w miejsce, gdzie rok temu musieliśmy usunąć kilka świerków, które no, zostały posadzone pod linią wysokiego napięcia i wcześniej czy później musiałoby dojść do ich eksterminacji, bo cięcie drzewa w połowie no, nie jest zabiegiem, które drzewo wzmacnia, czy też rokuje dobrze na przyszłość. Także z zeszłego roku, jeśli chodzi o nasadzenia, to one się średnio tam przyjęły, dlatego będziemy uzupełniać luki. Oczywiście najlepiej poradziły sobie takie typowe, też przyniesione gdzieś z pola sadzonki dzikich wiśni, mirabelek i to też tych dzikich, bo zakupione przeze mnie w sklepie, bo nie mogłam znaleźć takiej, której mogłabym bezpiecznie wykopać. No okazało się, że nie przetrwały chyba tej końcowej fazy tych wysokich temperatur i suszy, która była. Także reasumując, mamy przynajmniej 3 lipy do wysadzenia, 2 jesiony i przynajmniej jednego dęba. Myślimy też, żeby wysadzić tą leszczynę gdzieś, bo mimo wszystko jest nam tam troszkę jej szkoda. Aczkolwiek jeśli chodzi o drzewa i krzewy rodzime, no to nie jest nasz rodzimy gatunek, więc troszeczkę mniej mi by było żal, gdyby się nie przyjęła. Natomiast nie jestem za tym, żeby ją eksterminować. Jeśli chodzi o jesiona, no to trzeba pomyśleć, bo on dosyć tu jest naturalny, słuchajcie. Znajdujemy się w takiej prastarej dolinie rzecznej i tutaj jesion występuje naturalnie wzdłuż cieków wodnych, także mamy nawet na rowie sporo jesiona. Oczywiście też niestety pod linią, więc no to są już takie drzewa około dziesięcioletnie w formie cienkich krzewów. Już podejdę zaraz. Już zaraz zobaczę. Tak. Natomiast no, ciężko będzie je przesadzić, ale następne, które będę chciała wysadzić, muszę tak pomyśleć, żeby mimo wszystko ten jesion poszedł sobie w górę i nie trzeba było mu znowu robić krzywdy za kilka lat, bo się okaże, że dotknie linii i będzie po prostu kłopot. No jesiony, całe szczęście dla nich, nie żyją zbyt długo, 150 lat, tak maksymalnie, średnio, ale akurat kocham te drzewa bardzo. Jest to drzewo święte dla wielu dawnych kultur i przez swoją strzelistość i przez swoje ogólne piękno, a także też walory drewna też były bardzo doceniane, ale też właściwości prozdrowotne. No jest to drzewo Naprawdę bardzo cenne i ja darzę jakąś szczególną estymą, zwłaszcza kiedy widzę go w drzewostanach, bo tutaj mamy sporo jesionów w postaci takich drzew, wiecie, jak mają możliwość, to rozwijają korony o wiele szersze i takie o większym zasięgu, natomiast w drzewostanach zwartych, kiedy muszą konkurować, to ta korona jest dużo węższa, natomiast te jesiony są dużo wyższe, strzeliste i rzeczywiście jak się na nie patrzy, to od razu kiwasz głową, rzeczywiście musi to być Excelsior, czyli wyniosły, bo jest on wyniosły tak do nieba, do nieba, do nieba.